Aplikacja I V V O Mobile Banking stwarza niesamowite możliwości dla osób, które chcą mieć dostęp do swojego konta bankowego dwadzieścia cztery na siedem oraz pragną w dowolnym miejscu dokonywać transakcji bankowych w bezpieczny i szybki sposób. Zobaczmy, jak to działa. Na początku wpisujemy numer telefonu i wybieramy opcję Połączenie wideo. Kolejna czynność to wybór języka. Wybiera-, wybieramy polski, wciskając dwa. W trakcie połączenia możemy zmienić język w każdej chwili. Łączymy się z aplikacją bankową. Pojawia się okienko, w którym uwierzytelniamy swoją osobę, wpisując sześciocyfrowy identyfikator klienta, a następnie trzy kolejne cyfry. W każdym momencie możemy poprawić błąd przy wpisywaniu bez potrzeby łączenia się na nowo z aplikacją. Wprowadzamy datę swoich urodzin i zatwierdzamy krzyżykiem. W taki oto sposób dostajemy się do menu głównego, za pomocą którego możemy dokonywać licznych decyzji w sprawie naszego konta. Zaletą rozwiązania jest fakt, iż żadne dane nie są zapisywane na telefonie. Nie potrzebujemy również ściągać na nasz telefon aplikacji bankowych. Wszystko dzieje się w czasie rzeczywistym za pomocą strumienia wideo. Wciskamy klawisz dwa, aby sprawdzić konto. Wizualnie wygląda to bardzo podobnie jak w przeglądarce internetowej, natomiast nie ma problemu dopasowania rozdzielczości do ekranu telefonu, gdyż wszędzie jest ona taka sama i nie sprawia problemów z kompatybilnością. Wracamy do menu głównego i wybieramy przegląd ostatnich transakcji, wciskając klawisz trzy.
Kolejna bardzo użyteczna funkcja aplikacji to możliwość płacenia rachunków i dokonywania transakcji za pomocą telefonu komórkowego. Wybieramy opcję Zapłać rachunki, wciskając klawisz cztery. Pojawia się menu płatności. Wybieramy trzecią opcję, gdyż chcemy spłacić kartę kredytową. Teraz wprowadzamy kwotę do zapłaty. Możemy w każdym momencie ją poprawić i akceptujemy krzyżykiem. Po chwili otrzymujemy potwierdzenie dokonania spłaty karty kredytowej. Ostatnią czynnością, którą dokonamy, jest zamówienie wyciągu. Wciskamy klawisz pięć i po chwili otrzymujemy informację, iż nasz wyciąg zostanie przesłany do nas pocztą.